Nie czekaj! Już dziś pobierz aplikację Born2Ride i ciesz się dostępem do tras, czatuj ze znajomymi, twórz społeczność i razem odkrywajcie nieznane dotąd miejsca. Żadnych ograniczeń, czysta przyjemność i rozrywka na najwyższym poziomie. Przestrzeń, swoboda i pełne szaleństwo. Pokonuj wyzwania albo sam je stawiaj. Wystarczy obrać dobry kierunek, a Born2Ride gwarantuje emocje i przeżycia, które zostaną z Tobą na długo. Zainstaluj Born2Ride i czatuj, twórz grupy i spotykaj się z ludźmi. Born2Ride pozwoli Ci skontaktować się ze znajomymi i ustawić się w dowolnym miejscu na wspólne zwiedzanie lub weekendową przygodę. Każdy może stworzyć własną linię przygody, bo każdą trasę możesz zapisać, udostępnić albo wyszukać nowy cel podróży. Oznaczaj punkty widokowe, które odwiedzisz i podziel się nimi z innymi ridersami. Przeżyj emocje, które zostaną z Tobą na dłużej. Zostań panem swojej przygody właśnie teraz.